Witam, kolejny odcinek. Dzisiaj posprawdzamy sytuację kapsuł na markecie Steam. Let's go. No i dobra, lecimy po kolei. Dobra, nie po kolei. Antwerp. Czy coś tu się dzieje? Ty, złoty pięćdziesiąt. Złoty sześćdziesiąt nawet. Ten pretendencik to jest, powiem wam, niezły wariat. I na przykład taki pretendent, złoty sześćdziesiąt, gdzie no nie odstaje od nich. A tu w sumie tylko Imperial jest taki O G, no ewentualnie G dwa i Astralis jeszcze. A tak to? Tak sobie. No nic, my, ale sobie nawet spoko żyje. Legendy. Y, ogólnie to jakaś tak, powiedzmy, jakaś stabilizacja po tym piku, trochę w górę, trochę w dół. Natomiast stoi to w miejscu, nie ma tu już jakichś większych spadków. Kandydat tak samo, jest to wyżej niż, znaczy no ja to pamiętam gdzieś te ceny złoty sześćdziesiąt, więc teraz dwa ziko i też to się utrzymuje. Autografy tu trochę lepiej, bo mamy z odbitką do dwóch pięćdziesięciu nawet. Także tutaj jeśli chodzi o autografy kandydatów, to fajnie to wygląda. Yy, sorry, to butelka, <laughs> nikt nie strzela. Pretendenci tu gorzej, ale jeśli chodzi o te autografy, jeszcze legendy. Kurde, tutaj no nie za ciekawie. Nie za ciekawie, powiedzmy, że stoi, stoi to w miejscu. To jeśli chodzi o Antwerp, Sztokholm, patrz, w ogóle pretendent. A, to już tak było, i nawet trzynaście. E, on wbił sobie gdzieś w górę, dwanaście pięćdziesiąt. No i w sumie trzyma tą swoją przewagę. Jak się nie mylę, to ilu chyba odpadło, nie? To w sumie, i to w ogóle to kandydat na to nic, nijak chyba. A nie, tutaj coś było, jakiś ten, ale to chyba, to chyba nie, nie powiązane, nie wiem. Teraz natomiast spadki poniżej dziesięciu złotych, więc tu mamy takie góra, stabilizacja, spadki. No, po, około dyszki trzyma, legendy też na spadkach. Dawaj dalej Rio, tutaj w ogóle prawie nie sprawdzaliśmy. Ech, kurczę, drożej niż na promocji. Natomiast to bez żadnego efektu wow. Legendy tutaj w ogóle jakiegoś rajda robią. Do złoty ośmiu, okej. Pretendent. Ty też, ty no Rio nawet rośnie, nie? Oczywiście tu mamy niskie ceny, ale, ale ze wzrostami, więc no, jako tam mini posiadasz, bo nie wiem, ze sto pewnie łącznie tych kapsuł będzie. No to spoko, nie? Tak trzymam, trzymam, bo trzymam. I Paryż to w ogóle te pięćdziesiąt groszy, nawet nie będziemy tego klikać, <laughs> to stoi pięknie. Czy Kopenhaga odbiła nawet do dziewięćdziesięciu groszy, to tu ciekawie. Okej, czyli Kopenhaga z odbitką, autografy trochę gorzej, bardziej drużynówki. No, tutaj ciekawie to wygląda, nie? Iść. Taka ten. Jak to nazwać? Ty, no nie wiem. Takie wiesz, co skażesz, nie? Dobra, cokolwiek dzisiaj nam nie wyjdzie, ja nic nie zrobiłem. Pamiętajcie, to wszystko przerobione komputerowo. Yy, jeszcze jakoś podsumowując majory. To co, chyba raczej tu już nic się większego nie wydarzy przed, przed Szanghajem, nie? Wydaje mi się, że to będzie gdzieś sobie tak trochę góra, trochę dół. Natomiast raczej bez jakichś nie wiadomo czego. No i Szanghaj zobaczymy, nie? Czy tutaj będzie winda do piekła, czy, czy może jest jeszcze dla nas nadzieja i dla eventów. Nic, tyle, siemanko, narka.